Ostatnio w grze pojawiło się SBC o nazwie Ofensywna Ikona, w którym do trafienia mamy ikonę na pozycji prawego skrzydłowego, lewego, środkowego napastnika bądź napastnika w wersji pośredniej Prime lub Historia. Wymagania są następujące. Musimy przepalić skład o overallu 84 z dwoma informami, 85 z jednym informem, 86 oraz 87. I tutaj pojawia się pytanie Mexu, czy warto? Specjalnie dla Was postaram się poddać to SBC analizie, tak abyście mieli swoje zdanie na ten temat i byście mogli zdecydować, czy warto wykonać to SBC. Natomiast jeżeli chcecie, żebym ja zrobił właśnie to SBC, to zostawcie 2000 łapek w górę, a obiecuję Wam, że odpalimy streama, na którym wykonamy właśnie to SBC. A jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, to zachęcam Was do zostawienia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. A ja już nie przedłużając, zapraszam Was na pierwszy odcinek Mexowej analizy. Koszt wykonania tego SBC od samego początku, czyli zakładając, że nie mamy absolutnie żadnych kart i wszystkie musimy kupić z rynku transferowego, wynosi około, no w przybliżeniu dajmy 600 tysięcy coinsów, gdzie tutaj taka ciekawostka, jedynie 11% użytkowników Futbina poleca to SBC, więc jest to naprawdę bardzo mało. Tutaj jeszcze taka ciekawostka, piszą komentarze pokroju overpriced, czyli bardzo, ale to bardzo drogie. Inzaghi Generator, czyli generator kart typu Inzaghi. I tutaj taka ciekawostka kolejna, że za wykonanie SBC tego ostatniego 87 otrzymujemy tylko i wyłącznie paczkę za 25 tysięcy coinsów, gdzie niedawno w FIFA 19 zdarzały się jeszcze paczki za 100 tysięcy, w FIFA 18 to nie było nic nadzwyczajnego. No teraz myślę, że i tak większość z Was już do tego przywykła, w tym ja. Także no te paczki nie powalają. Jedyny plus taki, że są bodajże wymienne, bo gdyby nie były, to byłoby tutaj napisane, więc wymienne, no zawsze jest szansa na trafienie Totsa, też nie oszukujmy się, większość z nas ma jakieś karty, może robić te player picki i tak dalej, więc to SBC na pewno i tak koniec końców wyjdzie troszkę taniej, no ale nie oszukujmy się, że i tak jest dość drogie. Tutaj przygotowałem wasz ukochany ranking, wszystkie karty, które możemy właśnie w tym SBC trafić. I tutaj mamy karty Big W, czyli takie, które naprawdę będą opłacalne, karty, które ujdą, czyli nie jest źle, ale też nie jest za dobrze, oraz tak zwana tragedia, czyli tutaj, no jak widzicie, przeważa. Oczywiście jest to mocno subiektywne, więc proszę mnie nie hejtować. Ja wiem, że dla kogoś, nie wiem, taki Mirosław Klose mógłby być super kartą w wersji Optimus, no ale dla większości nie jest, także ja tutaj biorę naprawdę już te giga użyteczne. No może tutaj przesadziłem, Garrincha w tych wersjach dałbym do Big W jednak. No ale jak widzicie, jest tutaj dosłownie kilka tych kart, zakładając również ich poszczególne wersje, bo gdybym je odjął, to tych kart byłoby naprawdę o wiele mniej. Tutaj Ronaldinho, jakby się ktoś pytał, jest w wersji CAM, ale to tylko dlatego, że nie wiem, czemu nie ma go w innych wersjach. No ale Ronaldinho na jakiejkolwiek karcie nie będzie, to jest to zawsze duże W, także myślę, że tutaj nie ma się co oszukiwać.
No ale jak duże szanse mamy na to, aby właśnie w takiej paczce trafić Georgiego Besta, Eusebio, Johana Cruyffa, Emilio Butragueño czy kogoś jeszcze innego? No tutaj Dalglish jeszcze mógł być do Big W, ale dobra, no to jest akurat już w tym przypadku nieistotne, bo ten ranking ma być tylko uogólniony. Tutaj chodzi o to, że tak naprawdę bardzo mało jest tych najlepszych kart, które możemy trafić, a SBC jest naprawdę bardzo drogie, bo 600 tysięcy, chociażby, nie wiem, trafiając takiego Klose, Barnesa, nie wiem, Raula, to tak naprawdę jest strata pół miliona albo 400 tysięcy końców, czyli naprawdę bardzo duża. No dobrze, ale możecie powiedzieć, Mexu, to tylko teoria, to tylko gra, przecież tak naprawdę możemy trafić Ronaldo Nazario i cieszyć się nim do końca gry, więc tutaj poddam to pewnej kolejnej analizie. Nie będę tutaj brał przykładu z polskiego podwórka, bo nie chcę, żeby ktoś później napisał, że biorę content od polskich twórców i zabieram im 100 wyświetleń więcej. Także tutaj przyszykowałem Wam taką ciekawostkę. W ostatnim odcinku Run the FUT Market otworzył 20 gwarantowanych paczek właśnie z ikoną ofensywną na różnych kontach i tutaj wyniki tego, co trafił. Także w 20 paczkach trafił Vieirego, Cantone, Zole, Kluiverta, Wrighta, Del Piero, kolejnego Kluiverta, Hernandeza, Besta, Inzaghiego, Raula, Barnesa, Van Nistelrooya, Linekera, Gullita, Sancheza, Drogbę, Barnesa i Van Bastena. Z czego z tych 20 trafów tak naprawdę Cantona, bardzo grywalna karta. Del Piero tam był w wersji Prime, więc już uznam, że to jest no raczej słabsza karta. Georgi Best super oraz super jest kartą Gullit. Także z 20 różnych paczek, oczywiście na kontach widzów, trafił 3 karty, które są warte tego, a 17 no już raczej chyba niezbyt. No dobrze, ale to tylko i wyłącznie jedna osoba, więc pod lupę biorę kolejną. I Nepenthez przychodzi tutaj z 15 kolejnymi paczkami i co z nich właśnie trafił? Zresztą zobaczcie sami. Tutaj moim zdaniem jest już o wiele lepiej. Jest Davor Šuker, Trezeguet, Barnes, ale jest Eusebio, Eto'o, Cruyff, Eto'o, Cantona i reszta tutaj już słabe, bo jest Bergkamp, Stoiczkow, Van Basten, Rush, Trezeguet, Baggio, czyli na 15 paczek trafił 5 naprawdę fenomenalnych kart. Eusebio, Eto'o, Cruyff, Eto'o i Cantone. Także w tym przypadku nie ma się co oszukiwać, tutaj Nepentezowi zdecydowanie szczęście o wiele bardziej sprzyja i z 15 paczek myślę, że wyszedłby naprawdę na spory plus. No dobrze, ale żeby analiza mogła być jeszcze bardziej jako taką miarodajna, tutaj jeszcze kolejny przykład, kolejne 15 ikon leci od youtubera It's Haber, bodajże tak się to wymawia. I czy on miał farta? Zobaczcie sami. Raul, Van Basten, Del Piero, Auri, Pele, Cruyff, Stoiczko, Vieri, Del Piero, Stoiczkow kolejny, Dalglish, Šuker, Drogba, Inzaghi, Kluivert. Tutaj w 15 paczkach mamy Cztery karty, które są naprawdę mocno uwagi, czyli nie schodzimy poniżej jakiegoś poziomu. Tam było 15, przepraszam, tam w 15 paczkach oczywiście było 5, a teraz w kolejnych 15 paczkach są to 4 ikony, z czym może ten Dalglish i Auri, no takie bardziej ujdzie niż jakieś super świetne trafy, ale Pele i Cruyff naprawdę topka. I tutaj warto zaznaczyć, że oni otwierają to na kontach widzów, więc nie możemy tutaj mówić o żadnych tutaj Illuminati, jakichś pokręconych teoriach, że youtuberzy mają ustawione dropy. A więc, kurczę, powiem wam tak szczerze, przejdźmy teraz już do mojej analizy. Jeżeli chodzi o taką moją osobistą analizę, nie ma się co oszukiwać. To SBC jest naprawdę dość drogie, bo prawie 600 tysięcy końców tam wychodzi za takie SBC, gdzie możemy trafić karty pokroju jakiegoś Shukera, Van Bastena i tak dalej, albo Dawida Trezeguet. To totalna tragedia. No ale jakby nie patrzeć, po tych dropach, które mieli youtuberzy pokroju Cruyffa, Eusebio, gdzie w 15 paczkach trafia się 5 grywalnych kart, a tam 4 jeszcze były. Moim zdaniem, mimo wszystko, gra się powoli kończy. Uważam, że to SBC jest mega drogie, ale na to, że mamy dostępne player picki, wszelakie paczki z upgrade'ami i tak dalej, są totsy trafiane, gdzie możemy mieć naprawdę sporo szczęścia i trafić jakiegoś wysoko grywalnego, znaczy wysoko grywalnego to może nie, ale wysoko ocenionego totsa. Powiem wam tak szczerze, ja chyba bym robił, bo jednak takie widmo trafienia Cruyffa, Eusebio, gdzie jak widzicie szansa naprawdę jest, to nie jest tak, że one się absolutnie nie trafiają, tak samo Ruud Gullit. Moim zdaniem to SBC jest mocno drogie, ale mimo wszystko warto się zabawić i je zrobić. Takie jest moje zdanie, chociaż moim jeszcze osobistą refleksją powinni odjąć tutaj skład 86. Bo 87 może nie, chociaż jakby odjęli skład 87, to może byłoby już zbyt OP. No nie wiem, w każdym bądź razie osobiście moim zdaniem warto spróbować je zrobić, bo pomimo tego, że jest drogie, to jednak coś tam fajnego możemy z niego urwać. Zresztą napiszcie w komentarzu, co wy trafiliście. No i jeżeli chcecie, żebym ja to SBC zrobił, to również zostawcie łapkę w górę. No i chyba będzie trzeba je wykonać. Dzięki za dzisiaj. Cześć!